Witam Państwa bardzo serdecznie, Europejski Kongres Finansowy, a moim Państwa gościem jest Wojciech Rybak, członek zarządu Banku Millennium. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pandemia zmieniła wszystko, a w bankach też zmieniła wszystko, czy nie?
Zmieniła dużo, ale można, żeby jakoś zawiązać tę dyskusję, można powiedzieć, że nie zmieniła nic, czy nie wprowadziła nic, czego nie bylibyśmy świadomi wcześniej. Natomiast istotnie niektóre procesy przyspieszyła.
Czyli trendy, które miały nastąpić za 10 lat, nastąpiły przez rok.
Tak. Adopcja rozwiązań cyfrowych przez klientów przyspieszyła zdecydowanie. Klienci zmienili sposób interakcji z bankiem, przerzucając się do tych kanałów, które były w trakcie pandemii naturalne, do kanałów zdalnych, więc kanały cyfrowe, ale również kontakt telefoniczny z bankiem stały się ważniejsze niż kontakt z oddziałem, gdzie
Byliście na to gotowi? Jako branża.
dzień przed powiedziałbym, że nie, 2 dni po już działaliśmy w nowym trybie, więc na pewno skalowalność rozwiązań cyfrowych dała radę. Nie mieliśmy żadnego problemu z nieco rosnącym ruchem, chociaż to nie było z dnia na dzień takie zero-jedynkowe, gwałtowne powiększenie ruchu, tylko stopniowy wzrost. To, gdzie widzieliśmy więcej gwałtownych zmian i szybkiej potrzeby reakcji, to było na przykład contact center, gdzie klienci kontaktowali się bardzo często, ale przez bardzo krótki okres czasu, więc to był taki krótki okres, którym dało się zarządzić. Potem te trendy wróciły do normy, tylko tak jak powiedziałem, krzywe się wystromiły i wzrosty następowały szybciej. Z kolei jeżeli chodzi o pracę zdalną, którą wdrożyliśmy w bardzo krótkim czasie w centrali, to były pewnego rodzaju wyzwania sprzętowe, z którymi poradziliśmy sobie dosyć szybko i w zasadzie w ciągu kilku dni byliśmy w stanie przestawić organizację na pracę zdalną. Ten trzeci obszar, który był bardzo wymagający, obszar, który był niepodatny na pracę zdalną, czyli oddziały obsługujące klientów w świecie realnym, fizycznym. W szybkim czasie dostosowaliśmy do tego, aby ten serwis mógł być dostarczany w bezpieczny sposób, wprowadzając wszystkie wymagania związane z pandemią. Natomiast część klientów dalej chciała i przychodziła do oddziałów. Ruch oczywiście spadł o około połowę, co ważne, On już nie wrócił i nie wróci.
No właśnie, czy można postawić taką tezę, że to jest koniec oddziałów bankowych? Fizycznych.
Gdyby spadł bliżej 100%, to pewnie można by było taką tezę postawić i bronić. Natomiast on spadł o 50%, więc mamy tak, klientów, którzy cały czas potrzebują tego kontaktu.
Czyli są klienci, którzy potrzebują tego kontaktu?
Mamy jakąś część rozwiązań, którą klienci wolą otrzymać w oddziale ze względu na możliwość spotkania twarzą w twarz, które w czasach pandemii jest oczywiście utrudnione, ale nadal pełni ważną rolę, jeżeli mówimy o takim elemencie doradczym. Natomiast też nie wszystkie procesy już są możliwe do tego, aby w pełni w procesie end-to-end je dostarczać w kanałach cyfrowych. Na przykład kredyty hipoteczne, które ostatnio cieszą się bardzo dużą popularnością.
No właśnie.
Nawet jeżeli część procesu, która dotyczy tylko banku, jest możliwa w kanale cyfrowym, u nas klient może zatwierdzić niektóre elementy za pomocą SMS-a, może podglądać status swojej aplikacji w aplikacji mobilnej, status aplikacji kredytowej w aplikacji mobilnej może sobie weryfikować.
Ale to co, brakuje regulacji, czy
Myślę, że przede wszystkim brakuje współpracy pomiędzy różnymi uczestnikami tego rynku. Mamy sądy wieczystoksięgowe, mamy różnego rodzaju zwyczaje, jeżeli chodzi na przykład o dostarczanie dokumentacji dotyczącej samej nieruchomości. Tutaj mamy cały czas dużo do zrobienia, tak aby można było wykorzystywać w pełni cyfrowo przepływ danych dotyczących właśnie chociażby nieruchomości, wpisywania obciążeń, które są siłą się wiążą z zaciąganiem kredytu hipotecznego. No, sądy wieczystoksięgowe działają dzisiaj tak samo, jak działały przed pandemią, więc tam się nic nie zmieniło, w związku z tym cyfryzacja w tym etapie na razie jest niemożliwa. Natomiast tam, gdzie możemy realizować takie elementy, to stopniowo to robimy i będziemy robić.
polska bankowość uważana jest za najnowocześniejszą na świecie, ale ja bym postawił taką tezę, uważana jest dlatego, że jednak jest pewna konkurencja i to nie ze strony wyłącznie banków pomiędzy bankami, tylko ze strony fintechów, które jednak wymuszają pewne rozwiązania cyfrowe. Tak? No, wchodzą w wasz świat, zabierają wam kawałek tortu i mówią, albo się dostosujecie i będziecie walczyć. Wy to też widzicie, prawda?
Tak, oczywiście widzimy i ja bym podzielił takie wyzwania, którym dostarczają nam fintechy na dwie grupy. Pierwszy w zakresie wprowadzania na rynek ciekawych pomysłów, które są jakimś nowym rozwiązaniem z perspektywy całego rynku. Ten element w Polsce raczej się bardzo nie rzuca w oczy, ponieważ banki są, tak jak pan powiedział, na relatywnie wysokim poziomie rozwoju w stosunku do tych firm technologicznych, które dostarczają z reguły na początku jeden wybrany produkt finansowy, ale w zupełnie innej logice procesowej, kanałowej i tak dalej. Natomiast to jest zawsze źródło bardzo fajnych, ciekawych pomysłów, które służą inspiracji i konkurowanie z fintechami na tym etapie polega rzeczywiście na tym, nie tylko mówimy o małych technologicznych firmach, ale też o gigantach cyfrowych, którzy w finansach próbują zajmować jakieś znaczące miejsce. Dostarczenie doświadczenia klienta w świecie cyfrowym, bo tam konkurujemy, na tym samym poziomie. I to jest wyzwanie, które zwiększa konkurencyjność sektora. Drugim obszarem, z którym fintechy przychodzą, jest rzucenie wyzwań w zakresie rentowności, ponieważ są w stanie dostarczać niektóre rozwiązania po koszcie dla klienta niższym, dokładnie, niż do tej pory był dostarczany przez banki.
Tak, i ponieważ działają na innym rynku,
I tutaj tak samo jesteśmy otwarci na, to znaczy musimy konkurować na otwartym rynku i na końcu urealniamy koszty dla klienta, jeżeli te rozwiązania rzeczywiście są dobre i daje się taką konkurencję wprowadzić. Na polskim rynku mamy dzisiaj raczej trend odwrotny, to znaczy mówimy o tym, że opłaty bankowe powinny rosnąć. Przychodząc tutaj na ten wywiad, wyszedłem z panelu, w którym bankowcy dokładnie na ten temat rozmawiają, że w świecie zerowych stóp procentowych no gdzieś musi być to miejsce, w którym klient płaci za usługi bankowe.
no, opłaty powinny rosnąć, ponieważ jest niski koszt, no właśnie. Może za chwilę będzie ten okres, kiedy te stopy procentowe pójdą w górę jednak.
Wcześniej czy później tak, bo ja uważam, że świat zerowych stóp procentowych nie jest światem naturalnym, chociaż żyjemy w nim od pewnie już kilkunastu lat, może nie w Polsce, ale w strefie euro czy w niektórych gospodarkach światowych, to jednak patrząc się na inne parametry makroekonomiczne, no i słuchając ekonomistów, widać, że on rzeczywiście zmierza ku stopniowemu końcowi.
Się kończy. Tak. Ku końcowi. Z Pana doświadczenia, tak na koniec, jakbyśmy mogli powiedzieć, Jestem przedsiębiorcą, chcę działać na tym rynku cyfrowym, chcę zdobywać klienta, to jak go zdobywać? Znaczy, jak tworzyć dla niego ofertę, żeby ona była dla niego atrakcyjna? Bo ta konkurencja jest bardzo duża.
Tak, to znaczy ja mogę powiedzieć, jak ja to widzę z perspektywy przedsiębiorcy, to trochę większego bankowego, bo oczywiście jeżeli...
Ale który ma doświadczenie, który ma zaplecze, który przeanalizował te wszystkie procesy.
Tak, to znaczy patrząc się na zdobywanie nowych klientów w sektorze bankowym, to to jest duże wyzwanie, ponieważ na początku mówiliśmy o tej roli świata oddziałowego versus świat cyfrowy i rozpoczynanie relacji finansowej, nawet młodzi ludzie z pokolenia Z jednak wolą rozpoczynać w świecie fizycznym. Oczywiście mamy
Fizycznym.
przykłady dzisiaj z sukcesem funkcjonujących relacji, które nawiązujemy w świecie cyfrowym, ale to wciąż jest jakiś procent mniejszy raczej mniejszy niż większy, jeżeli chodzi o liczbę pozyskiwanych nowych klientów. To, co myślę jest bardzo ważne, to zapewnienie spójnego doświadczenia pomiędzy kanałami, bo taki klient, który rozpoczyna relację w świecie fizycznym, spójna z perspektywy klienta.
Żeby ona była spójna,
Taki klient, który młody, który rozpoczyna relację z bankiem w świecie fizycznym, to wcale nie jest ten klient, który będzie chciał potem korzystać z banku w tradycyjny, oddziałowy sposób. To jest często jedyna jego wizyta, którą on składa w banku, a potem dopiero jak potrzebuje tej porady trochę bardziej skomplikowanego produktu, to być może wybierze kanał oddziałowy, a być może skontaktuje się z bankiem w inny sposób. Więc my musimy dokładnie ułożyć ścieżki klienta poprzez różne kanały. I jeżeli pyta się Pan o przedsiębiorcę i o inne branże, to myślę, że to jest wyzwanie, które szczególnie w czasie pandemii widzieliśmy na przykład w handlu.
ta oferta była spójna i jednolita. No, ona się nie powinna różnić pomiędzy kanałami.
Nie, z perspektywy klienta, niezależnie od tego, czy on kontaktuje się przez bankowość elektroniczną, przez telefon czy w oddziale, jesteśmy jednym bankiem.
On musi mieć tą samą ofertę na...
To nie może być tak, że mamy trzy różne oferty dla klienta, bo są trzy różne kanały. Jesteśmy jedną marką, jednym podmiotem. Natomiast wracając jakby do poprzedniego wątku, jeszcze patrząc się na doświadczenia z pandemii, myślę, że bardzo wiele biznesów, które były oparte na dostarczaniu tylko i wyłącznie w jednym kanale towarów, przeszło tą ścieżkę bardzo szybko, bo chociażby w momencie zamknięcia handlu detalicznego zobaczyliśmy, jak bardzo możemy pójść w stronę doświadczeń wielokanałowych. Takimi przypadkami są ciekawe przykłady z sektora odzieżowego, gdzie wydawało się, że nie jesteśmy w stanie nic kupić, jak tego nie przymierzymy.
A tu się nagle okazuje, że kupujemy.
A tu się nagle okazuje, że możemy przymierzyć buty, nie przymierzając butów. Nie? I to jest właśnie o tych doświadczeniach.
No tak, no bo pojawiły się technologie zmierzenia stopy i dopasowania tych butów idealnie do tego.
Tak, ale też możemy je w świecie wirtualnym zobaczyć na tej swojej stopie i dostosować do swojego obrazu i widzieć, czy one nam je pasują, czy nie. Więc mamy nie tylko funkcję dopasowania do sylwetki, ale dopasowania do wizerunku.
Na koniec, ten klient z pokolenia Z, tak mi się wydaje, choć zaskoczeniem dla mnie było to, co pan powiedział, że on zaczyna od wizyty w banku w oddziale fizycznym, ale on też chyba wydaje mi się, że jest mobilny, tak? Znaczy w sensie, że potrafi poruszać się pomiędzy różnymi bankami i że korzysta z kilku banków jednocześnie.
To nie jest jeszcze regułą. To, że ktoś ma nowoczesne podejście, to wcale nie znaczy, że wybiera kilka banków na początku. My raczej obserwujemy, że ci najmłodsi klienci mają bardzo intensywne interakcje z naszym bankiem, ponieważ tak, bardzo dużo transakcji, czy w zasadzie 100% transakcyjności odbywa się w kanałach cyfrowych.
Z aplikacją.
To jest klient, który w zasadzie nie używa karty w formie plastikowej, natomiast płaci oczywiście kartą, która jest w telefonie, w zegarku czy w różnych urządzeniach. I jakby sposób tej interakcji to jest jeden element, natomiast drugi, pytanie, czy tam jest miejsce na więcej niż jeden bank. Na pewnym poziomie rosną potrzeby finansowe. No i wtedy być może, jeżeli ten bank, który był bankiem pierwszego wyboru, nie jest w stanie dostarczyć, nie wiem, pierwszego kredytu hipotecznego, czy tego typu potrzeb tradycyjnych dla młodszej generacji, które się pojawiają na etapie rozwoju finansów osobistych, no to wtedy jest ten impuls do zmiany banku. I myślę, że budowanie z sukcesem relacji w długim terminie oznacza z jednej strony zbudowanie jej na podstawowym etapie, na podstawowym obszarze takiego codziennego bankowania i korzystania z produktów, a potem posiadanie zdolności do zaspokajania potrzeb we właściwym momencie, kiedy one się pojawiają. I to jest chyba recepta na doskonałą relację z klientem przez cały okres jego funkcjonowania na rynku finansowym.
Banki przestały być bankami, a stały się firmami technologicznymi.
Nie i tak, to znaczy banki nie przestały być bankami, dalej są regulacje, dalej musimy spełniać wymogi kapitałowe, dostarczać klientom bezpieczeństwo powierzonych pieniędzy, które jest w bardzo ścisły sposób na rynku regulowane i wzajemnie gwarantowane.
przez jego uczestników, ale z drugiej strony tak, jesteśmy firmami technologicznymi, bo dzisiaj tak, dzisiaj to jest olbrzymia i rosnąca część bankowości, która będzie się rozwijała bardzo szybko.
Analizujecie mnóstwo danych. Bankowość nie jest nudna, jest ogromnym wyzwaniem technologicznym i myślę, że przez najbliższe lata będzie tych wyzwań bardzo dużo. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Wojciech Rybak, członek zarządu Banku Millennium. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.